Cześć, tu Magda. Zapraszam Was do praktyki pranajamy, która przygotuje Was do regenerującego, spokojnego snu, ponieważ sen jest ważny. Nasza dzisiejsza praktyka będzie obejmowała 3 techniki oddechowe. Pierwszą będzie oddech Sama Vritti, oddech pudełkowy, gdzie nasz oddech będzie podzielony na 4 części. Będzie na ten oddech składał się wdech, pauza, wydech i pauza. Wszystko na policzenia do 4, równe wdechy, wydechy i pauzy. Następnie przejdziemy do oddechu Visama Vritti, gdzie nasz wdech będzie odbywał się na policzenia do 4, zatrzymamy powietrze na policzenia do 7 i wydech na policzenia do 8, czyli wydech będzie 2 razy dłuższy niż wdech. Nasz wydech będzie aktywował pień przywspółczulny naszego układu nerwowego, który między innymi odpowiada właśnie za ten stan wyciszenia, relaksacji, rozluźnienia. I następnie przejdziemy sobie do techniki bardzo przyjemnej, do techniki Bhramari, pranayama, która jest oddechem brzęczącej pszczoły. Dość głośna technika, bardzo przyjemna, która ma za zadanie wprawić Was w taką miłą, przyjemną wibrację. Wdech będzie odbywał się nosem, następnie będziemy zatykać uszy, wydech z zamkniętą buzią, też nosem przy akompaniamencie takiego dźwięku właśnie tej brzęczącej pszczoły. Zaprezentuję Wam, jak to będzie brzmiało. <laughs> Będziemy robić wdech, następnie zatykamy uszy. Możecie sobie wyobrazić, że latają koło Was pszczółki. To taka bardzo przyjemna technika, właśnie idealna na sen. Zresztą wszystkie 3 techniki będą przyjemne, będą właśnie relaksujące. I zapraszam. Usiądźcie wygodnie. Pamiętajcie, żeby techniki oddechowe zawsze wykonywać w takiej pozycji, w której Wasze plecy są wyprostowane, brzuch jest delikatnie zaangażowany, kręgosłup jest wydłużony, a barki i ramiona rozluźnione. Czyli unikamy tej pozycji, w której jesteśmy powykręcani, przygarbieni. Zależy nam na tym, żeby oddech miał przestrzeń w ciele, żeby się po prostu mógł rozchodzić po tym ciele. Więc proste plecy, rozluźnione barki, rozluźnione ramiona, rozluźnione mięśnie twarzy i oddychamy nosem. Wydmuchajcie całe powietrze z płuc.
I następnie wdech. 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wdech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wdech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wdech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, ostatnia runda, wdech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4, wydech 1, 2, 3, 4, pauza 1, 2, 3, 4. Następnie wdech 1, 2, 3, 4, pauza 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, pauza 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1, pauza 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wdech 4, 3, 2, 1. Pauza. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech. 4, 3, 2, 1. Pauza. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ostatni raz wdech. 4, 3, 2, 1. Pauza. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Spokojny, naturalny wdech. Wydech. Następnie wdech nosem i wydech Bhramari. Wdech. Wydech Bhramari. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Opuśćcie dłonie, możecie zamknąć oczy i dajcie sobie moment na obserwację.
Połączcie się ze swoim naturalnym oddechem, już bez żadnych technik, po prostu obserwując swój oddech, taki jaki jest. I podziękujcie sobie za tę krótką, ale bardzo potrzebną praktykę. Mam nadzieję, że te niespełna 10 minut świadomego oddechu, świadomej pracy z technikami oddechowymi pomoże Wam w odnalezieniu ciszy i spokoju potrzebnych do snu. Mam nadzieję, że te proste techniki z Wami zostaną i będziecie je sobie wykonywać wtedy, kiedy będziecie potrzebować. Ja Wam bardzo dziękuję, życzę Wam dobrego spania, miłego czasu w Waszych śpiulkolotach. Dobranoc, trzymajcie się.